Cześć, witam Was na moim amatorsko-informacyjnym kanale. W dzisiejszym filmie chciałbym porozmawiać o zatruciach w Turcji. Jak wiecie, lecąc czy do Egiptu, czy do Turcji, występują tam, tam tak zwane, jak to niektórzy mówią, zemsty. Jest zemsta faraona, tu jest zemsta, zemsta sułtana. Oczywiście to nie jest żadna zemsta, to jest po prostu inna flora bakteryjna. I musimy się wystrzegać pewnych rzeczy. Jedną z taką rzeczą to jest woda. I tak jak w Egipcie, tak i w Turcji nie używamy wody z kranu. Ta woda dla nas y, może być szkodliwa. Oczywiście jeden powie, mi nic nie ma, drugi powie, drugi będzie chorował. Ale zasada jest taka, nie używamy wody pitnej. Zawsze staramy się używać wody butelkowanej. Wiadomo, teraz w hotelach oszczędzają i wodę butelkowaną dają tylko, jak to się mówi, na dzień dobry dwie butelki i potem każą iść na przykład czy na stołówce, czy w recepcji, tam gdzieś jest dystrybutor i taką wodę sobie nalewamy. Jak jest woda z dystrybutora, z takich dużych baniaków, to ona jest dla nas taka w miarę bezpieczna. Najgorzej jak jest dystrybutor i nie wiemy, jaka tam woda jest podpięta, a ona może być podpięta normalnie do źródła, tylko być po prostu chłodzona przez dystrybutor i ona też może nam szkodzić. No jak się chronić przed tym? Po prostu wodę, tak mówię, używać butelkowaną. Woda w Turcji nie jest droga, tylko trzeba wiedzieć, gdzie kupić. A najtańsza woda butelkowana jest w sklepach sto jeden albo Szok. Pisze się sok z taką kreseczką S na dole, czyta się szok, bo w Migrosie ta woda jest droższa. Wtedy możemy się zaopatrzyć w większość, więcej, większą ilość tej wody, bo nie jest droga. Jeśli już wiadomo, dotknie nas, prawda, ta bakteria i mamy takie objawy typu, no jak to się mówi, biegamy często do toalety, czy mamy wymioty. Najlepiej, jeśli sami nie możemy, to niech ktoś uda się do apteki. Apteka w Turcji to jest Eczane, a jak yy, Widzieliście w Turcji, kto był. Tam tych aptek jest dużo, bo oni wiedzą, że my jesteśmy nieodporni na, na wodę, na jedzenie i takie objawy mamy. Ja na przykład na trzynaście wizyt w Turcji dwa razy miałem e, zatrucie. Oczywiście to było z mojej winy, bo raz sobie kupiłem, e, chciałem e, zaoszczędzić może e, herbatę sobie tą Ice Tea turecką w Migrosie i wziąłem sobie ją na plażę. No i po prawda wieczorem miałem już potem rewolucję. Także pamiętajcie, jeśli będziecie w Turcji, nie kupujcie żadnych napoi yy, czy w Migrosie, czy w sto jeden, czy w innych takich sklepach, które są tureckie. Można kupywać napoje oryginalne, ale jeśli są oryginalne, na przykład Coca-Cola, wiadomo, to jest firma oryginalna Coca-Cola, wtedy możemy Coca-Colę, możemy Fantę czy Sprite, jeśli to jest oryginalne, nie tureckie, wtedy nam nie zaszkodzi. Oczywiście, żeby się chronić przed takim czymś, no to troszeczkę nas może ochronić alkohol. No ale jeśli już nas to, prawda, dotknie, wtedy idziemy do takiej apteki, czy ktoś niech idzie. Yy, najlepiej ściągnąć sobie aplikację tłumacza na telefon z Google, jeśli ktoś nie umie po angielskiego. Ja na przykład sobie taką aplikację ściągłem i wpisałem sobie u góry po polsku yy, tabletki na zatrucie jelitowe i na dole mi wyszło po turecku i w aptece pokazałem temu panu po prostu, że mam zatrucie i zapytał się tylko, czy górą i dołem, czy tylko dołem, prawda, wydalam, jak to się mówi, i wtedy mi przepisał. Jedną z takich tabletek, tu mam takie opakowanie, bo sobie jeszcze przywiozłem do domu, to jest tak, takie saszetki tureckie, to się rozpuszcza w wodzie i tutaj mam napisane dwa razy dziennie. Tu mam taki odpowiednik polski, Enterol. To jest, prawda, odpowiednik tego tureckiego. To można sobie w domu, jeśli nas jeszcze trzyma, sobie kupić w aptece naszej i stosować. Oprócz tego są jeszcze takie dwa, dwa rodzaje tabletek, które nam ten farmaceuta przepisuje i też pisze na przykład jedną dziennie czy dwa razy dziennie stosować. Do tego powie nam, żeby jeść banany albo brzoskwinie, peach po angielsku powie brzoskwinie i to powoduje, że działa na, na, na jelita i, i szybsze jest dojście, jak się mówi, do zdrowia.
Także nie udajemy się do lekarza, który jest tam w hotelu, pisze doktor, bo on sobie skasuje za wizytę, a w sumie wam nic nie pomoże, bo wam przepisze to, co sami sobie możecie kupić w aptece. Ja sam byłem u tak, w jednym hotelu u tej tam doktor i za wizytę sobie zażyczyła sto czterdzieści euro. Se pomyślałem, no chyba ją powaliło. Udałem się do apteki, pokazałem to i dostałem za ileś tam lirów, prawda, leki, które mi pomogły bez tej wizyty. Jeżeli taki przypadek jest, że mm, źle się bardzo czujemy, y, mocno się odwodnimy, wtedy oni się pytają, czy hospital, czy jechać na szpital. Y, to wtedy po prostu mówcie tak, przyjeżdża karetka. Sam widziałem też teraz ostatnio tutaj, jak byłem w październiku w Turcji, karetki latały na sygnale. Nie wiem, czy jakaś tam teraz epidemia tam była, czy coś, ale sam widziałem, idąc nawet do apteki, yy, karetka przy hotelu i kogoś tam, prawda, wieźli. Widocznie był już mocno odwodniony, ale warto zgadzać się, wtedy oni wiozą i zapłacimy tam za wizytę, nie wiem, trzysta czterysta lirów i dadzą nam kroplówkę, która postawi nas na nogi i, i w ciągu tam doby czy dwóch wrócimy do normalnego zdrowia i będziemy dalej korzystać z urlopu. Ale to już w takich przypadkach naprawdę, kiedy już jest mocne odwodnienie, bo jeśli te, te wymioty czy te wizyty w toalecie są takie słabe, to te tabletki, co mamy z apteki, one nam wystarczy. Niestety to jest nieuniknione i w Turcji, i w Egipcie. Yy, Tutaj na nas działa ta woda, prawda? I pamiętajcie jeszcze jedzenie. Ja drugi raz, właśnie teraz jak byłem, zatrułem się hamburgerem na plaży, bo połaszczyłem się na hamburgera yy, i okazało się, że te hamburgery mięsne, one musiały być już tam podgrzewane parę razy. To tam leżało, wiadomo, temperatura na dworze, to tam se leży. Jak to się mówi, dojrzewa. Ja sobie to wziąłem, prawda, i miałem kilka godzin, prawda, spędzonych takich na bieganiu, prawda, do toalety. Także uważajcie też na jedzenie. Mówią też, tak czytałem w opiniach, żeby nie jeść nawet takich sałatek z tymi sosami robionymi przez nich, majonezami. Ktoś nawet w opiniach napisał, że zatruł się w hotelu pięciogwiazdkowym w Side, tak? W takim hotelu też się można zatruć. To nie znaczy, że pięć gwiazdek to będzie już wszystko ho, ho, ho. Nie, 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 tam też. Oni, oni po prostu Pewnych rzeczy, jak to się mówi, nie wyrzucają. To nie ma tak, że, że na śniadanie jak coś zostanie, to oni to tam... Nie, nie, oni to foliują, to tam idzie gdzieś na odstawkę i potem nie wiemy, czy to jest y, y, świeże, czy nie świeże. Poza tym przypatrzcie się, jak oni nakładają, jak oni cokolwiek robią. Y, facet na przykład tam y, na stołówce piecze, widzimy fajnie, świeże piecze i pizzę, i pidę, ale jak zauważycie, on to tymi łapskami, prawda, rzuca. Za chwilę wyciąga telefon, pisze es em es a, mało tego, pójdzie sobie tam za, za, za winkiel gdzieś sobie zapalić, bo oni tam mocno dużo palą. Oni nie dbają o higienę. U nich sanepid jakby tam był, to by to wszystko pozamykał. I, i, i jak dobrze się przypatrzycie, nawet popatrzcie sobie na szklanki, jak bierzecie na napoje, one są dosłownie tak o przepłukane. Także na to wszystko trzeba uważać. Wszędzie są te bakterie, które tylko na nas czekają. Drinki. Jeśli idziecie na drinki, zamawiacie drinki. Yy, teraz też jak ja byłem, to tak walili lodu, żeby tylko alkoholu było jak najmniej. I ten lód też może nam zaszkodzić, bo czasami, jeśli tego alkoholu jest więcej, to on minimalizuje yy, te łączenie się z lodem i wtedy jest mniejsza szkodliwość. Natomiast tego lodu jeśli jest więcej, a ten lód też nie wiemy, z jakiej wody jest. Czy on jest gdzieś tam z, z jakiejś tam źródlanej, na pewno nie, na pewno z kranówy. I on może nam też zaszkodzić. Dlatego też yy, zwracać na to uwagę, jak zamawiacie drinki, a oni walą tego lodu, bo trzeba zarobić, nie? Wiadomo, jest turysta, a drinki, jak gdzieś pójdziemy do jakiejś takiej kawiarni, gdzie jest tam muzy-, muzyka na, na żywo, a przeważnie jak jest piątek, sobota, y, gdzieś tam gra jakaś tam, wiadomo, oni te y, covery tam y, jadą, ale przyjemnie się siedzi tam przy drinku. No wiadomo, jak ktoś pije piwo, zamówi se butelkowane, to wiadomo, z butelki i tak dalej, to jest pewne, że się nic nie stanie. Natomiast wiadomo, kobieta zamówi sobie drink i tego lodu oni wtedy tego walą. Wtedy jak drink jest słaby, to wiadomo, że tutaj mogą być jakieś problemy. Oczywiście to nie na każdego działa jednakowo. Ja ileś tam razy mi się udawało, dwa razy, prawda, mnie dopadło. Co prawda nie było to takie groźne, ale jednak trzeba było się pilnować, żeby ta toaleta była blisko. A to potem jest niewygodne. <laughs> Jak to się mówi, z czterema literami jeszcze nikt nie wygrał.
Także to tyle, co chciałem w tym filmie pokazać. Pamiętajcie, jak was takie coś spotka. I tak samo, czy w Egipcie, czy, czy w Turcji, to wtedy idziecie do apteki, dostajecie takie różne suplementy, tabletki i, i, i przeciwko tym bakteriom. Nie warto wieść z Polski takich różnych suplementów, bo one mogą też nie zadziałać, bo u nas jest inna flora. Ja też wziąłem ze sobą takie jakieś tam takie niby tabletki i, i te wziąłem te takie rozpuszczające co się witaminy, ale to nic nie działało. To musiało być od nich. U nich kupione w aptece to wtedy działa. No, a jak na kogoś zadziałało, to te, te leki, które wziął z Polski, czy, czy stosował już przed wyjazdem, no to, no to dobrze. Bo to nie jest powiedziane, że, że to ma nie zadziałać, czy nie zadziała, bo ludzie są różni. Tak jak ja mówię, ja na tyle razy, na trzynaście razy, dwa razy przegrałem, no ale wiadomo, tam jest słoneczko, jest ciepło i to nie zraża. Krótki lot do Turcji, fajna pogoda, szybko się można opalić, a to na pewno po mnie widać. Yy, można się opalić w październiku, w listopadzie. Jak wejdziecie na filmy yy, z YouTube'a, wpiszecie sobie, prawda, yy, Side tam, yy, plaże, yy, re-, relacje tam są yy, z plaży. Tam jeszcze masa ludzi w tej chwili jeszcze się opala, bo jest tam jeszcze ciepło. Yy, zimą, yy, w lutym, yy, czy w marcu też tam byłem, też jest ciepło, też można się opalić. Wiadomo, że dni są krótsze, wieczory są dłuższe, troszeczkę nie ma co robić, ale opalić się można, jak ktoś się by chciał lecieć sobie w lutym, czy w marcu, czy w maju. Jest mniej ludzi, co prawda dużo rzeczy jest pozamykanych, ale nie ma tyle ludzi, nie jest tłoczno. Jest też fajnie. To tyle z mojej strony. Uważajcie, co pijecie, co jecie w Turcji czy w Egipcie. Trzymajcie się. Hej!